Ojcze, Synu i Duchu Święty. Dziękujemy Ci za tę szczególną łaskę nawiedzenia w naszym mieście symboli Światowych Dni Młodzieży, Krzyża Chrystusa i ikony Matki Bożej Salus Populi Romani. Dziękujemy Ci, Ojcze, że w swojej opatrzności sprowadzisz do Krakowa młodzież z całego świata, aby tutaj świętowała swoją wiarę i że my w tym świętowaniu już dzisiaj możemy mieć udział przez to, że te symbole, które w tylu miejscach na świecie omadlane były przez setki tysięcy młodych ludzi, są dzisiaj tutaj pośród nas. Dziękujemy Ci, Jezu Chryste, nasz Zbawicielu, za Twój krzyż, który jest znakiem Twojej męki i śmierci, ale także zawsze znakiem zwycięstwa nad złem, szatanem i śmiercią. Zwycięstwa Twojej nieogarnionej, niczym niezasłużonej miłości do każdego człowieka. Miłości miłosiernej, miłości, która jest w stanie przezwyciężyć wszelkie zło, wszelki grzech, jeśli tylko potrafimy przyjąć tę miłość i z nadzieją na nią odpowiedzieć. Uwielbiamy Cię, Duchu Święty, jesteś tutaj dzisiaj w naszych sercach i czynisz z nas wspólnotę uczniów Chrystusa. Na tydzień przed uroczystością zesłania Ducha Świętego wzywamy Cię jeszcze raz. Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc. Przyjdź i daj nam doświadczyć dzieła zbawienia w naszych sercach. Dotknij nas swoją łaską, swoją mocą. Ucz nas wołać do naszego Ojca, Abba Ojcze. Ucz nas, że tylko w całkowitym zawierzeniu Chrystusowi jesteśmy prawdziwie Jego uczniami. Maryjo, Ciebie Jezus z krzyża dał nam za matkę. Dziękujemy za Twoją szczególną obecność tutaj, na tym miejscu. Dziś w sposób szczególny w tej ikonie obrończyni ludu rzymskiego. Przez tę ikonę czujemy dzisiaj także szczególną łączność z Rzymem, z papieżem, z biskupem Rzymu.
Dziękujemy za to, Maryjo, że opiekujesz się całym ludem Bożym, że opiekujesz się nami i dzisiaj także nam dajesz doświadczyć tej opieki. Prosimy Cię, Trójjedyny Boże, Ojcze, Synu i Duchu Święty, niech ta peregrynacja tu w tym miejscu wyda w naszych sercach prawdziwe, obfite owoce. Amen.